Cześć! To jest seria, na której oceniamy kanały. A ja jestem Snaq i będę was oprowadzał po tych serwerach. Więc przejdźmy do rzeczy. No i siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy na serwerze AXMC. Wybrałem sobie jako pierwszy w sumie taki odcinek z oceniania serwerów właśnie ten. Dlaczego? Co mnie zainteresowało? Przede wszystkim jest to survival, budowanie działki oraz ekonomia. Fajnie. Czy będę gościł na tych serwerach dłużej? Tego nie wiem. Może jak mi się bardzo spodobają, to owszem. No ale dobra. Czemu taka seria? Ponieważ lubicie budowanie, lubicie ocenianie. Czyli z połączenia tych dwóch rzeczy wyszło ocenianie serwerów. I zaraz przejdziemy do rzeczy, jak wy możecie brać udział w tych odcineczkach. Dobra, ja dopiero się vlogowałem, zarejestrowałem się na tym serwie. I tak. Ładnie już to wygląda. Podoba mi się. Ładna miejscowa. Teraz nie wiem, tam jest jeden serwer. Survival 3, 1.18. Zaraz sobie zobaczymy. Survival 1.17 to nie. A tu mamy co? Mod, mod. Dobra, co my tu mamy? 1.17 dalej. Parkour. Fajnie, fajnie, że jest taka opcja. To mnie nie interesuje. Ile będą trwały te odcineczki? Jeszcze nie wiem, to jest pierwszy odcineczek. Może coś tu kiedyś będzie. Fajnie. Ciekawe, ciekawe. Ładnie wykonane, prosto, ładnie. Fajnie. Podoba mi się. Lubię taki oryginalny w sumie styl. Oryginalny w sensie, że wiecie, tak jak to było kiedyś w Minecrafcie. O, mamy młyn, od razu widać. O, bardzo ładnie jest to zrobione. Podoba mi się. Ładne wykonanie. Teraz tak, pod czym będę oceniał serwery? Przede wszystkim pod tym, jak on jest zrobiony, czyli budowle i tym podobne. Właśnie, czy są informacje, jak grać, czy są komendy, bo wiadomo, że nie każdy potrafi się domyślić albo gdzieś tam czyta jakieś fora. Dobra, witamy na survivalu AXMC. Oczywiście będziemy oceniać od 1 do 10. W sumie od 0 możemy, ale myślę, że 0 chyba żaden serwer nie dostanie. I za chwilę przejdziemy jeszcze do tematu, jak wy będziecie mogli brać udział. A raczej, no dobra.
Dobra, jakiś gracz za mną jest. Jest to tryb, w którym nie odbiega znacząco od grania w jednoosobowy tryb survival i to mi się podoba. Główne założenie: stworzenie własnej działki, osiedlenie się na niej. Działka służy do zabezpieczenia przed najprostszymi gośćmi. Nieproszonymi gośćmi, sorry. Na działce nikt nie może niszczyć właśnie 31 na 31, bardzo fajnie, podoba mi się. 6 takich działek można. Teraz pytanie, czy to było wybudowane oryginalnie, czy to są już działki? Tego nie wiem. Wejdźmy tu sobie. Ale to jest gospodyni, czy nie? To nie jest prywatne. Cena, fajnie, są ceny, super sprawa. Podoba mi się już ten serwer, powiem wam szczerze. Nie, nikt mi za to nie zapłacił. Teraz dobra, ja sobie będę chodził na razie po serwerze, a teraz wam powiem, jak wy możecie brać w tym udział. Przede wszystkim, jeżeli macie swój serwer, chcecie, żebym go zaprezentował, to po prostu będziecie mieli taką możliwość. Ja będę wtedy wchodził sobie na wasz serwer, oglądał, oceniał i ten serwer wasz się znajdzie na odcineczku. Możecie oczywiście wy też tam być, ale nie w formie takiej, że jesteście ze mną, nie wiem, tam na nagraniu, tylko po prostu gdzieś sobie tam chodzić. Możecie nawet za mną chodzić. <laughs> I jak traficie w ten dzień, który będę nagrywał, się wam poszczęści. A ja o różnych porach nagrywam. Więc tak, mamy tutaj fajne budowle. Podoba mi się to. Też taki styl średniowieczny. To jest fajne, fajne. O, bardzo ładnie łóżko zrobione. Nawet nie wiedziałem, że tak można. Budowniczy. I tu znów mamy niego różne przedmioty do kupienia. I teraz, co musicie zrobić, żeby wasz serwer znalazł się na nagraniu? Punkt pierwszy. Oczywiście ja wam to zrobię w opisie również, żeby jeszcze nie przegapili. Aha, czyli śmietnik mamy. Fajnie, tu znów mamy młyn. Farmer, pewnie też można u niego rzecz kupić. O, tam jest statek. Czyli zacznijmy od tego. Punkt pierwszy. Pod ostatnim odcinkiem właśnie z Minecraft serwery, tak chyba się będzie nazywała ta seria, zostawiacie łapkę w górę. Musicie mieć suba, dać suba, musicie być subskrybentem tego kanału. I trzeci punkt, musicie zostawić komentarz z danymi do waszego serwera. Jeżeli nie chcecie, żeby w komentarzu były dane do waszego serwera, bo nie wiem, jest to serwer, którym gracie tylko z kolegami, przyjaciółmi, nie wiem, bratem, siostrą, babcią, dziadkiem i kimkolwiek tam jeszcze, no to możecie mi napisać na e-maila takie dane do serwera. Możecie napisać swój nick, na przykład, i również zostawcie coś takiego na przykład. Dam na przykład. Zostawiacie pod tym filmem napis, znaczy komentarz, wbij na mój serwer, wysyłam ci na priv lub na e-maila lub na Discorda. Ja zostawię dane w opisie filmu, więc czytajcie dobrze opis filmu, tam wszystko będzie napisane. No i jeżeli uda mi się wbić na wasz serwer, to taki serwer znajdzie się po prostu na odcinku i będzie oceniany. Mamy jakąś czerwoną linię. Ja myślę, że to jest od tego, że odtąd można budować i są działki już sprzedawane. Tam. No właśnie. Nie można niszczyć tych bloków. Chcę poszukać właśnie jakichś działek od jakichś graczy, zobaczyć, jak oni się tu budują. O, widzimy coś tam daleko. Nie wiem, czy to są działeczki, czy to są czasem tylko wioska. Chyba wioska. Dobra, coś mi się nie chce wierzyć, że tak daleko. Zobaczymy, czy można... Nie można niszczyć tych bloków. Pytanie, gdzie można zbierać bloki? Ja tego tam nie doczytałem, całkowicie przyznaję się. A, działka. Czyli ja chyba mogę postawić te coś i po prostu tam sobie zarezerwuję działkę. Nie chcę tego robić, choć w sumie wypadałoby. Bo będę żałował, jeżeli będę chciał grać na przykład na tym serwerze kiedyś w przyszłości. Będę miał działkę tam, gdzie nie będę chciał. Dobra, robi się ciemno. Aha, tutaj na spawnie. Tutaj jesteś bezpieczny. Opuściłeś? Spawn, uważaj. Okej. Nie wiem, czy to jest nowy serwer, czy stary. Może to jeszcze za bardzo nie ma domków. O, ciekawe. Ciekawe, że to ktoś sam zrobił. Że się tak wygenerowało. No, chciałbym zobaczyć jakieś domki od różnych graczy.
Może trochę źle to rozumuję, ten serwer. Może nie do końca o to chodzi. Wojownik. O. Za dużo graczy to tu nie ma. Bo też mamy prawie po północy. To nagrywam. No przed północą, sorry. Więc też nie ma się co dziwić. Skrzynia dla biednych to się dokładnie nazywa. No ciekawie. To jest pierwszy odcinek, więc tak powiem, musicie mi wybaczyć. Nie jestem jeszcze na tyle zaznajomiony z tym wszystkim. Tam było kilka tych do wybrania. Więc jeszcze taka opcja istnieje, że może ten serwer jeszcze nie jest taki zaludniony. Mamy lawę. W sumie wiecie co? Ja sobie spróbuję postawić tą skrzynkę. Zobaczymy, co się stanie. O, w sumie całkiem fajne miejsce. Nie może tutaj stawiać bloków. Bo? <laughs> Czemu? Dobra, wracamy się do tego miasteczka. Może poczytam to sobie tam dokładniej. A fajnie, skończyło mi się jedzonko. A jesteśmy już blisko. Oczywiście seria Miasto na drzewie nie zostanie porzucona, jest dalej rozwijana. Na przykład na live'ach. A to jest po prostu taka dodatkowa seria. Nie no, te budynki są ładnie zrobione. Jeżeli tu nic nie będzie pisać teraz, nie znajdę informacji, to trochę lipa.
Ksiądz. Co on mi sprzeda? Książki. Dobra, albo jest jakaś możliwość wrócenia się? My tutaj się pojawiliśmy. Aha, w stole rzemieślniczym mogę stworzyć. Dobra, ale gdzie ja mogę zbierać jakiś te, jak tam też nie wolno niszczyć? Nie wiem, losowy teleport nacisnąłem. O, i tu już mogę. O, spoko, o, i tu chyba jakiś gracz ma swoje ten, czy nie? O, wszystko jasne się zrobiło. To nie wiem jeszcze, jak tą działkę zrobić. Dobra, ale ja bym chciał teraz na przykład wrócić. Ja bym chciał sobie wrócić. Jak ja mam wrócić tam do tego czegoś? I działka została utworzona. Nie! Nie chciałem tego zrobić. Wiedziałem, że coś zepsuję. Można to zebrać? Ja tu nie chcę mieć działki. O, można. O, została usunięta. Fajnie, to mi się akurat podoba. Dobra. Teraz mi powiedzcie, jak ja się mam wrócić do... Ja nie chcę teraz tak daleko. Dobra. Niech mnie załatwi. Zobaczymy, gdzie się odrodzimy. Aha, odrodziliśmy się tu. Co prawda nie wiem, jak się... Powraca. Dobra. Szybka ocena. To jest taka pierwsza w sumie ocena, więc ja tu nie będę surowy, też nie sprawdziłem tego serwera całkowicie. Ale co jest na plus? Ekonomia. Można sobie kupywać różnych mobków, różne rzeczy, które są nam potrzebne. Fajne są, że są działki. Można nie tworzyć, jak widzieliście, oraz usunąć chyba bez problemu.
A i to jest, nie wiem, czy to nie jest ten przepis na tą właśnie działeczkę. Bardzo fajne jest to miasteczko, choć trochę za małe według mnie, ale jest ładnie zrobione. Naprawdę jest ładnie zrobione. Troszkę za małe. Serwer, no ciężko mi powiedzieć, czy żyje, czy nie, ponieważ jest późno już w nocy, więc z tego nie mogę ocenić. Bardzo ładnie są te drzewa zrobione, podobają mi się w sumie. Serwer jest w miarę czytelny, choć trochę by jeszcze tutaj dodał informacji. Właśnie mniej więcej jak wrócić, <laughs> bo tego nie wiem. A tak wygląda całkiem przyzwoicie. Nie sprawdzę tych innych tam wersji, czy tam się po prostu dać wejść, czy nie. Więc moja taka pierwsza ocena tego serwera to jest w sumie, on jest taki prosty, ale fajny, myślę. Fajnie myślę, że ze znajomymi naprawdę będziecie mogli pograć. Choć zastanawiam mnie, jak daleko muszę za tą linię przejść, żebym mógł mieć działkę. Tego nie sprawdziłem. Trudno. Moja ocena to jest w sumie 7,5. Myślę, że 7,5. Tam był też ten parkour, tylko teraz nie wiem, jak wrócić też właśnie do tamtego. Nie ma chyba żadnego teleportu, albo go po prostu nie widzę. To jest też właśnie taki minusik przede wszystkim, że no nie wiem, jak tu wrócić. Nie wiem, naciskać tu coś w tej pierwszej lokacji, gdzie się wybierało te serwery. No nie wiem. Może się muszę nauczyć jeszcze. No ale serwer ogólnie mi się by tak podobał. Więc tak jak mówię, 7,5. Myślę, że to jest uczciwa ocena. Budynki są ładne, czytelne. Od razu wiadomo, co gdzie jest. Te rzeczy nie są na odwal robione, tylko mają taki właśnie swój charakter. No i to by było na tyle w tym pierwszym odcinku z oceniania. Zapraszam do kolejnych odcinków oraz na live'y. Dzięki Wam za oglądanie. Napiszcie, czy się seria Wam podobała. No i jak chcecie, bierzcie w niej udział. Wiecie, co macie robić, więc cześć i na razie.